Jestem właśnie w trakcie nakładania ołówka na moją planszę komiksową z nadchodzącego tomu Henryka Kaydana i wykańczam pierwszy panel. Większość zawsze robię w tuszu, więc nie modlę się za bardzo, rysując ołówkiem. No ale trzeba sobie zaznaczyć te plamy, które pójdą potem pod tusz, żeby potem się za bardzo też nie zastanawiać, które mają być przyciemnione, a które nie. Uwaga, oczy są crucial, bardzo ważne. Potem się jeszcze w tuszu je poprawi, ale chodzi o to, żeby zaznaczyć dobrze kontury i żeby też nie przesadzić, bo już tu mamy dosyć dużo line worku na tej kobitce, więc postaram się ją trochę uprościć i wręcz trochę za chwilę z niej wymazać, ok? Potem musimy zaczernić tutaj to, co chcemy w ustach. Nie może być za dużo bieli. O, tak myślę, że będzie ok. Usta trochę jej na pewno tutaj też zaczernimy. I to jest mniej więcej tyle, co ja potrzebuję, żeby potem nałożyć tusz. Nie bawimy się już specjalnie dużo więcej. To wszystko potem pójdzie w nakładaniu tuszu. Poprawiamy tylko, żeby potem za bardzo się nie zastanawiać, natomiast wszystko potem łapa uniesie w inkowaniu. No i nie pozostało nam nic innego na zakończenie tego procesu panelu, jak już jesteśmy pewni, że plansza nie pójdzie do kosza, tylko że będziemy jechać dalej z koksem, żeby przyłożyć naszą piecząteczkę. Słuchajcie, moja żona sprezentowała mi kiedyś takie super pieczątki, polecam Wam serdecznie. O! Dzięki czemu możemy być pewni, że nigdy nie zapomnimy, jaki jest tytuł, jaki jest numer, no i jaka strona. My za chwilę jedziemy z koksem z kobitką, włosy będą całe czarne. Was serdecznie pozdrawiam, rysujcie, bo to zawsze coś daje. Do następnej nawijki.